Witajcie! Dzisiejszy odcinek jest kontynuacją wędrówki z poprzedniego filmu, więc dziś zabierzemy Was na Rudawiec. Dziękujemy za dotychczasowe subskrypcje, komentarze i łapki w górę. Jeśli jeszcze nas nie obserwujesz, klikaj przycisk subskrybuj. Kontynuujemy wędrówkę od rozejścia szlaków w Bielicach. Schodząc z kowadła skręcamy w lewo, kierując się zielonym szlakiem. Przez 1,5 kilometra będzie nam towarzyszyć uroczy szlak wzdłuż górskiej rzeki Biała Lądecka. Po drodze dostrzegamy pozostałości po niewielkiej kolonii, która powstała w latach 1792-1797. W wąskiej dolinie na południowym krańcu Bielic na kilku parcelach osadzono Czechów. Kolonia została nazwana Nowa Biela, a dziś o jej istnieniu świadczą resztki kamiennych fundamentów. Miłym zaskoczeniem jest pełna apteczka umieszczona w specjalnie przygotowanym punkcie, z której każdy może skorzystać w razie potrzeby. Na polanie tuż za apteczką odnajdziecie tablicę informacyjną opisującą dzieje wsi. Stoi tutaj również krzyż oraz pomnik upamiętniający współzałożyciela Strońskiej Grupy Rowerowej pana Andrzeja Krostę, który zmarł podczas zawodów SGB Ultrabiel w Górach Bialskich w roku 2020.
Cała wędrówka zajmuje około 3 godzin, trasa ma długość 9 km, a suma przewyższeń wynosi 380 metrów. Rudawiec wznosi się na wysokość 1107 metrów nad poziomem morza, jest najwyższym szczytem Gór Bialskich, zaliczanym do Korony Gór Polski. Wierzchołek szczytu znajduje się na granicy polsko-czeskiej. Kontynuujemy wędrówkę zielonym szlakiem, skręcając w prawo wzdłuż Czarnego Potoku. Tutaj zaczyna się najcięższy odcinek na szlaku. Przez najbliższą godzinę pokonamy 70% przewyższeń w drodze na szczyt Rudawca. Zielony szlak przecina dukt nad spławami, skręcając w lewo po 150 metrach dotrzemy do schronu turystycznego. Odwiedzimy go w drodze powrotnej. Wchodzimy na teren Puszczy Śnieżnej Białki, gdzie do dziś zachowały się fragmenty naturalnego lasu liściastego, będącego reliktem dawnej Puszczy Sudeckiej. Przetrwały tutaj ponad 150-letnie buki i jawory.
Docieramy do szczytu, poruszając się wzdłuż granicy polsko-czeskiej. Pieczątka znajduje się w skrzyneczce. Niestety widoki są ograniczone przez drzewa. Wracamy tą samą trasą, po drodze zaglądamy do turystycznego schronu. Jest to dwupoziomowa drewniana wiata, w której można się schronić podczas wędrówki. Dziękujemy za obejrzenie filmu, zachęcamy do subskrypcji oraz komentowania. Do zobaczenia na szlaku.